Widzu, jak wiesz, powstał kiedyś serwer FishMC mój, ale została zakończona tam edycja, dlatego serwer został e, wyłączony. Na dzień dzisiejszy chcieliśmy powrócić i powracamy dla Was specjalnie z nową edycją, pod tą samą nazwą, ale z nową administracją, a przede wszystkim z nowym właścicielem i nowymi skryptami, pluginami i systemami. E, Większość naszych pluginów są autorskie, dlatego nie musicie się przejmować żadnymi błędami, które mogą występować na serwerze. E, Optymalizacja, co, co do optymalizacji serwera, stoimy na potężnej maszynie, dlatego też nie musicie się przejmować e, między innymi lagami czy jakimiś ścinkami, które mogą Wam towarzyszyć podczas rozgrywki. E, Serwer jest podczas tworzenia, e, dlatego macie czas na zebranie swoich znajomych, ponieważ to będzie serwer survival z działkami, na których będziecie tworzyli bazę, bazę sobie i będzie plugin na drużyny i będziecie rywalizować między drużynami. Yy, przy zwycięstwie na przykład z jakąś drużyną będą przewidywane nagrody dla graczy, yy, więc zbierajcie ekipkę. Yy, tworzymy serwer dla graczy, dlatego na naszym Discordzie yy, możecie sobie wypisywać propozycje, które nasz zespół deweloperski oraz właściciele i zarząd rozpatrzymy to i zobaczymy, czy będziemy, będzie możliwość prowadzenia takiego pomysłu na przykład na nasz serwer. Będą też stale organizowane ankiety, na których będzie właśnie dla Was do wyboru, co chcecie mieć na serwerze, aby Wam umilić rozgrywkę. Co do korzyści do kupna na serwerze, nie jest to jeszcze wymyślone, ale mamy tam parę rang, do kupna, które będą do kupna, myślę, że w przystępnej cenie, które będą Wam dawały duże korzyści na serwerze naszym. Co do rozwoju serwera, mamy, nasza pula pomysłów jest wymyślona w przód pięć miesięcy, dlatego nie musicie się martwić o rozwój serwera. Eventy to będzie u nas stała część serwera, będą one organizowane co tydzień, co dwa tygodnie oraz przy wygraniu takiego eventu mm, będziecie mogli wygrać nagrody, ale nie w Minecrafcie. Przewidujemy nagrody, klawiatury, myszki i tak dalej, takie rzeczy myślę, że w życiu realnym, żebyście sobie mogli pokorzystać z nich, a nie tylko w grze. Będą różnie, również organizowane stałe community meetingi, żeby dogadać się z wami, z graczami. Stawiamy na komunikację z graczami, żeby się po prostu dogadać, a wam grało się lepiej, dlatego community meetingi to też będzie u nas codzienność i będziecie tam mogli wyrazić opinię swoją na, na serwer, czy wam się podoba, czy nie i tak dalej. Także zachęcam was serdecznie do wbicia na serwer FishMC. Link do Discorda macie w opisie. No i co? Widzimy się na serwerze. Yo!